Cześć, dzisiejszym filmem chciałbym wywołać dyskusję, dlatego że już dawno wprowadzenie na rynek nowego produktu przez którąś z firm, szczególnie przez jedną z moich ulubionych firm, nie wywołało u mnie aż tyle sprzecznych wrażeń w tym samym czasie. Chodzi mi oczywiście o nowy obiektyw wprowadzony przez O M System. Jest to M.Zuiko Digital E D pięćdziesiąt dwieście F dwa osiem. Dlaczego tak rozbieżne wrażenia? Z jednej strony jest to świetny obiektyw. Tutaj nie można powiedzieć złego słowa. Naprawdę, konstrukcja mechaniczna na najwyższym poziomie, uszczelniona, odporna na, na wodę, na pył. Konstrukcja optyczna absolutnie ekstra klasa. Tutaj też nie można powiedzieć złego słowa. Czyli teoretycznie wydawałoby się obiektyw super. I praktycznie też wygląda na to, że jest to obiektyw super. Natomiast patrząc trochę szerzej, zastanawiam się, jaki jest w ogóle sens wprowadzania na rynek takiego obiektywu. I już wyjaśniam dlaczego. Popatrzmy na taką tabelkę. Otóż zakładając, że potrzebuję obiektyw zoom o ogniskowej w zakresie sto milimetrów do czterystu milimetrów dla pełnej klatki. No bo ten M.Zuiko pięćdziesiąt dwieście, no to jest odpowiednik właśnie sto czterysta w przypadku pełnej klatki. I teraz jak popatrzymy, weźmy dwa korpusy, które potra- potrafią podobne rzeczy. Tutaj oczywiście może się pojawić zarzut, że przecież O M jeden Mark dwa to jest topowy model, więc z oferty Nikona trzeba by było wziąć też topowy model, a więc Nikona Z dziewięć, no ewentualnie Z osiem, ale ja wybrałem Nikona Z sześć trzy z prostego powodu. Nikon Z sześć trzy i O M jeden mają podobną rozdzielczość. Z dziewięć i Z osiem to jest czterdzieści pięć megapikseli, natomiast Z sześć trzy to jest dwadzieścia cztery megapiksele, O M jeden Mark dwa to jest dwadzieścia megapikseli. Oba aparaty potrafią mniej więcej te same rzeczy. Są pewne rzeczy, które Nikon Z sześć trzy potrafi, a których nie potrafi O M jeden Mark dwa i w drugą stronę dokładnie tak samo. Są pewne rzeczy, które potrafi O M jeden Mark dwa, których nie potrafi Nikon Z sześć trzy. Moim zdaniem to jest akurat uzasadnione zestawienie tych dwóch modeli, jeżeli chodzi o możliwości fotograficzne, jeżeli chodzi o rozdzielczość i o to, co dany korpus oferuje.
Czyli z jednej strony mamy Nikona Z sześć trzy, z drugiej mamy O M jeden Mark dwa. Różnica tutaj porównuje pewne cechy, które no, warto, warto wziąć pod uwagę, kiedy się zastanawiamy nad tym, czy pełna klatka, czy mikro cztery trzecie. I tutaj oczywiście warunek, e, zasadności wyboru systemu mikro cztery trzecie jest spełniony, korpus jest lżejszy, co prawda niewiele, ale jednak to jest jakieś powiedzmy sto sześćdziesiąt do stu sześćdziesięciu jeden gramów różnicy. Niewielka różnica, no ale jest. Natomiast cena korpusu, no to tutaj już robi różnicę na korzyść Nikona, bo Nikon Z sześć trzy kosztuje obecnie osiem tysięcy siedemset złotych, natomiast O M jeden Mark dwa kosztuje dziesięć tysięcy złotych. Dzisiaj, czyli szesnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego. Dzisiaj oba te korpusy już są dobrze umiejscowione na rynku. Oba już od dłuższego czasu są na rynku, więc te ceny są ustabilizowane. Tutaj nie należy się spodziewać, że któraś z tych cen nagle gwałtownie spadnie. Nikon Z sześć trzy rozdzielczość dwadzieścia cztery i pół megapiksela, natomiast O M jeden Mark dwa rozdzielczość dwadzieścia megapikseli, porównywalna rozdzielczość. Tutaj akurat, gdyby ktoś miał wątpliwości, to moje podejście jest bardzo proste. Do prezentowania zdjęć w internecie wystarczy nawet dwa megapiksele, cztery megapiksele. Do wydruku w formacie nawet A trzy, A trzy plus wystarczy sześć megapikseli, także tutaj i tak tych megapikseli mamy więcej niż potrzebujemy. No i teraz dochodzimy do obiektywu. Po jednej stronie mamy Nikkor Z sto czterysta milimetrów f pięć, f cztery pięć pięć sześć. Po drugiej stronie mamy M.Zuiko Digital E D pięćdziesiąt dwieście f dwa osiem. Można by powiedzieć, no dobra, ale tutaj mamy pięć sześć na długim końcu, tutaj mamy dwa osiem, no ale też pamiętajmy o tym, że jeżeli chodzi o zdolność separacji fotografowanego motywu z tła, no to w przypadku formatu mikro cztery trzecie przysłona dwa osiem odpowiada przysłonie pięć i sześć dziesiątych w przypadku systemu pełnoklatkowego. Czyli jeżeli w systemie pełnoklatkowym ustawimy przysłonę na pięć i sześć dziesiątych przy czterystu milimetrach i w systemie mikro cztery trzecie ustawimy przysłonę na dwa osiem przy dwustu milimetrach, no to dostaniemy podobny poziom separacji pierwszego planu, czy też głównego obiektu z tła. Różnica jest w przypadku parametrów naświetlania, bo rzeczywiście w przypadku tej jasności f dwa osiem możemy obniżyć I S O albo też skrócić czas ekspozycji. I tutaj różnica będzie, tak. Natomiast pamiętajmy o tym, że w przypadku Nikona mamy sensor pełnoklatkowy, więc to I S O nas za bardzo nie boli.
I teraz porównajmy sobie dane tych dwóch obiektywów. Masa obiektywu Nikona to jest tysiąc trzysta pięćdziesiąt pięć gramów, masa obiektywu O M System to jest tysiąc dwieście pięćdziesiąt gramów. No, jakieś sto pięć gramów różnicy. No to nie jest jakaś wielka różnica. Jeżeli mówimy o obiektywie pełnoklatkowym i obiektywie mikro cztery trzecie, no sorry, ale sto pięć gramów różnicy nie robi na mnie wrażenia. Gorsza rzecz, bo rozmiary to już w ogóle jest jakaś pomyłka, dlatego że Nikon, Nikon, Nikkor sto czterysta ma średnicę dziewięćdziesiąt osiem milimetrów i długość dwieście dwadzieścia dwa milimetry, podczas gdy O M System ma średnicę dziewięćdziesiąt jeden milimetrów i długość dwieście dwadzieścia sześć milimetrów. No to jeżeli mówimy o możliwości włożenia obiektywu do torby, no to te wymiary w, w, po-, w położeniu transportowym są bardzo podobne. Już nie będę wytykał, że, że tutaj O M System jest trochę dłuższy, no bo tam to, to jest różnica raptem czterech milimetrów. Czyli krótko mówiąc, mamy obiektyw pełnoklatkowy, e, dający taki sam poziom separacji, e, fotografowanego obiektu jak obiektyw mikro cztery trzecie. E, mamy dokładnie taką sa-, to, taki sam kąt widzenia odpowiadający tej samej ogniskowej w przypadku pełnej klatki, czyli czterysta milimetrów, no i mamy obiektyw, który jest tej samej wielkości. To tak trochę dziwnie. No ale najgorsza rzecz dopiero przed nami, dlatego że popatrzmy na cenę. Cena obiektywu Nikona to jest dziesięć tysięcy złotych na dzisiaj. Sprawdziłem dzisiaj w sklepach internetowych około dziesięć tysięcy złotych. Tymczasem cena, e, jaką sobie zażyczył O M System za swój obiektyw, e, to jest piętnaście tysięcy złotych. To jest jakaś pomyłka. piętnaście tysięcy złotych. I teraz jak podsumujemy sobie te wszystkie parametry dotyczące masy i kosztu, no to po stronie Nikona mamy dwa kilogramy i osiemnaście tysięcy siedemset złotych. E, troszeczkę więcej niż dwa kilogramy, dlatego że to jest dwa kilogramy i sto gramów, sto piętnaście gramów. Po stronie O M System mamy trochę mniej niż dwa kilogramy, bo tysiąc osiemset czterdzieści dziewięć gramów za dwadzieścia pięć tysięcy złotych. No i ta, ta cena trochę mnie rozwala, bo spodziewałbym się, że O M System powinien kosztować no nie więcej niż system pełnoklatkowy. No może tyle samo, a, a najlepiej trochę mniej. Dla porównania zrobiłem zestawienie innego kompletu O M System, gdzie zamiast tego nowego obiektywu pięćdziesiąt dwieście zastosowałem obiektyw, który mam już od dawna.
Czyli ten czterdzieści sto pięćdziesiąt. Ten obiektyw waży siedemset sześćdziesiąt gramów, a nie tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Ma wymiary siedemdziesiąt dziewięć milimetrów średnica i sto sześćdziesiąt milimetrów długość. Kosztuje dzisiaj, też dzisiaj cena sprawdzona w sklepie internetowym, pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt złotych. Jedną trzecią tego, co ten nowy obiektyw. Jak podsumujemy te wszystkie rzeczy, mamy tysiąc trzysta pięćdziesiąt dziewięć gramów do noszenia i mamy piętnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt złotych do zapłacenia. Tak? Oczywiście to jest czterdzieści sto pięćdziesiąt, czyli po przeliczeniu na pełną klatkę mamy kąt widzenia odpowiadający ogniskowej osiemdziesiąt trzysta, tak? To nie jest czterysta milimetrów. No ale mimo wszystko, tak jak powiedziałem wcześniej, mamy na ko-, w korpusie mamy sensor o rozdzielczości dwadzieścia megapikseli, można trochę ten obraz skadrować, można trochę wyciąć. Można też, no, w ostateczności założyć telekonwerter jeden cztery razy na ten obiektyw i też damy radę. Ale różnica w cenie jest powalająca, dlatego że mm, piętnaście tysięcy a dwadzieścia pięć tysięcy, no to coś jest nie tak. I teraz, y, moje wątpliwości biorą się również z tego, że O M System wypuścił na rynek obiektyw bardzo podobny do już istniejącego, do bardzo dobrego obiektywu. Ten akurat czterdzieści sto pięćdziesiąt jest świetny optycznie i mechanicznie. Wypuścił, y, wypuścił obiektyw pięćdziesiąt dwieście dwa osiem. Tak jak powiedziałem, technicznie super obiektyw, tylko nie bardzo rozumiem, dlaczego O M System zajął się właśnie tym obiektywem, zamiast poprawić to, co powinien poprawić. Bo mamy w ofercie O M System, e, obiektywy takie jak sto czterysta, wersja druga, który, jak łatwo to sprawdzić, nie cieszy się aż z takimi bardzo dobrymi opiniami. Nie jest to obiektyw klasy Pro. Jego jakość optyczna mogłaby być poprawiona i na przykład tym obiektywem O M System mógłby się zająć. Ja wiem, sto czterysta wersja druga została wypuszczona na rynek całkiem niedawno, ale może warto zastanowić się nad wypuszczeniem wersji trzeciej, która będzie jednak wersją Pro i będzie dawała lepszą jakość optyczną. Ale to, co uważam, że O M System powinien na sto procent poprawić jako najważniejszy priorytet, to jest sto pięćdziesiąt sześćset. No przecież wszyscy wiemy, że O M System sto pięćdziesiąt sześćset to jest przepakowana Sigma, obiektyw zaprojektowany dla pełnej klatki, obiektyw bardzo ciężki, bardzo duży. I moim zdaniem firma O M System zrobiłaby znacznie lepiej, gdyby zajęła się stworzeniem od podstaw nowego obiektywu sto pięćdziesiąt sześćset, Albo może sto osiemdziesiąt sześćset, tak jak, jak to zrobił Nikon ze swoim obiektywem sto osiemdziesiąt sześćset, ale chodzi mi o obiektyw zaprojektowany od podstaw dla formatu mikro cztery trzecie, żeby on był mniejszy, żeby był lżejszy. No bo w tej chwili sto pięćdziesiąt sześćset ma porównywalne rozmiary i porównywalną masę do nikonowskiego Z sto osiemdziesiąt sześćset, czyli obiektywu pełnoklatkowego. Dlatego też, tak jak powiedziałem na początku, chciałbym poznać Wasze opinie na temat tego ruchu firmy O M System, na temat wypuszczenia właśnie pięćdziesiąt dwieście f dwa osiem, a nie czegoś innego. Jak do tego podchodzicie, jak postrzegacie? Czy ten obiektyw ma sens? Czy macie zamiar kupić ten obiektyw, ten nowy, właśnie wypuszczony pięćdziesiąt dwieście? Czy może podzielacie moje zdanie, że lepiej by było, gdyby na rynku pojawił się nowy, długi zoom sto pięćdziesiąt sześćset zaprojektowany dla formatu mikro cztery trzecie? Ja powiem wprost, że będąc użytkownikiem i będąc wielbicielem systemu mikro cztery trzecie w wydaniu O M System, kiedyś Olympusa, a teraz O M System, no ja sobie odpuszczę pięćdziesiąt dwieście dwa osiem. Nie widzę żadnej potrzeby. Mam czterysta sto pięćdziesiąt i w razie potrzeby po prostu podepnę telekonwerter i już. I będę miał zasięg. Także takie są moje wrażenia. Będę wdzięczny za każdy komentarz, za każdą, każdą, każdy dodatek do dyskusji, bo naprawdę ja czuję się lekko zagubiony w tym, co O M System robi, szczególnie biorąc pod uwagę cenę tego obiektywu. piętnaście tysięcy złotych. Nie wiem, czy O M System w tej chwili już, ponieważ jest w posiadaniu funduszu inwestycyjnego, to w tej chwili firma O M System przestawiła się już całkowicie na zarabianie pieniędzy. Czy, czy może ja źle do tego podchodzę i ten obiektyw rzeczywiście ma sens i ma uzasadnienie? Napiszcie w komentarzach, jak to widzicie, bo ja się trochę pogubiłem w tym, co robi O M System i zastanawiam się nad celowością utrzymywania tego systemu równolegle do systemu Nikona. To tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce.